Od 2009 roku trwają prace inwestycyjne w wejherowskim Parku Majkowskiego. Polegają one na przywróceniu walorów historyczno-przyrodniczych.
Park dla nas jest rzeczą bardzo ważną. Staramy się przeprowadzać jego rewitalizację. Jeszcze dużo rzeczy jest w parku do zrobienia. Brakują jeszcze ścieżki. Chcemy troszeczkę rozbudować plac zabaw na przyszłość. Myślimy też o tej części, która służy do ćwiczeń, żeby była też bardziej ciekawa.
W wejherowskim Parku Miejskim imieniem Aleksandra Majkowskiego realizowane są w tym roku kolejne prace inwestycyjne. Tym razem obejmują północną część parku, a dokładnie kanał wodny i teren przyległy do niego.
Zostały zlikwidowane też te nabrzeża betonowe, wyłożone w sposób inny, tak jak zalecał konserwator. Dzisiaj, patrząc na to, co tam realizujemy, myślimy, że będzie się to spodobało, z tego względu, że oprócz tych rozbiórek, oczyszczenia dna kanału, umocnienia brzegów poprzez zabicie drewnianej ścianki szczelnej, ale też obłożenie tych brzegów kanałów kostką granitową, zostanie zbudowany zespół fontann. Będzie to 10 dysz centralnie tryskających na wysokość około 3 metrów oraz 77 dysz tryskających ukośnie wzdłuż obu brzegów kanału.
W ramach inwestycji wybudowany zostanie mostek na zakręcie ulicy Parkowej z ulicą Świętego Jana. Łukowa, drewniana i stylowa konstrukcja zastąpi betonowy mostek w tym miejscu. Wzdłuż ulicy Parkowej przewidziano także budowę chodnika.